21 października 2024 roku. Dlaczego jest za zimno? Jesteś ślepy. Jest jesień. Dlaczego jest jesień? Przecież ja miałem y, chorobę i i nie byłem w szkole. Dlaczego? Pod byłem chory od. Y, nie wiem dlaczego. Nie wiem. Czytasz yy, syropa i tabletki. I nie mam tabletek. Oczo gwiazdka, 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 gwiazdka. Gdzie nasz szef? Tak. Dzień dobry, G.C. Dzień dobry, Mr. Hernandez. Co do u ciebie? Spoko. Pod koniec lekcji. Franciszek z Okej. Okay. Nie, nie będzie nam mnie zły. Ja kobie daszląc jedank. nie. Moja tata mnie wkurzy. Majka daszląc jedank. En nie. Ja bijecie. <yy> dyrektor. Nie. Dlaczego biłeś nauczycielki? Ale, dyrektor, przepraszam. Nie przepraszaj mnie, przepraszaj swojej nauczycieli. Dobra. Majka, a, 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 a. Dlaczego ty bijeś nauczycielki? Ale, mamo, przepraszam. Nie przepraszaj mnie. Czemu? Nie maruć, masz karę.

Stand there. Aam. Ale umyję se. Kurde, ale jestem zmęczony. Idę już spać. Franciszek jest w Plotagonie będzie od 7 października.